Dzień dobry. Przy izolacji nakrokwiowej bardzo ważne jest prawidłowe zamontowanie kontrłaty. Robimy to za pomocą wkrętów ciesielskich. Mamy takie dwa podstawowe rodzaje. Jeden z nich ma płaski łeb, ale nie ma gwintu. Przynajmniej tutaj pod łbem. Drugi ma gwint pod łbem, a jego łeb jest walcowy. Jedni uważają, że do izolacji nakrokwiowej można używać tylko tego rodzaju wkrętów. Drudzy uważają, że wkręt z łbem płaskim też jak najbardziej się do tego nadaje. Kto ma rację? Który z wkrętów jest lepszy? W tym odcinku postaramy się rozstrzygnąć ten spór. Ale na początku musimy dokonać pewnej klasyfikacji. Otóż jednym z parametrów opisujących właściwości materiałów termoizolacyjnych jest tak zwana wytrzymałość na ściskanie. Określa nam, z jaką siłą musimy docisnąć dany materiał, żeby odkształcić go o dziesięć procent. I taką wartością graniczną dla materiałów izolacyjnych nakrokwiowych jest pięćdziesiąt kilopaskali. Materiały, które osiągają wartość poniżej tych pięćdziesięciu kilopaskali, określamy jako materiały miękkie i dla nas niech będzie to wełna mineralna. Natomiast powyżej tej wartości to są już materiały twarde i dla nas, dla przykładu, będzie to płyta P I R. Ten podział ma kluczowe znaczenie, jeśli chodzi o dobór wkrętów przy montażu izolacji nakrokwiową. Przyjrzyjmy się zatem pierwszej sytuacji, kiedy dociepleniem nakrokwiowym jest termoizolacja miękka, czyli w naszym wypadku wełna mineralna. Oczywiście termoizolacja nakrokwiowa, czyli na krokwiach mamy naszą wełnę mineralną, termoizolacja miękka. Nad termoizolacją musi być zainstalowana kontrłata, aby stworzyć przestrzeń między innymi wentylacyjną. I później oczywiście wbijamy łaty, na których montujemy pokrycie zasadnicze. I zwróćcie uwagę, cały ciężar tego pokrycia zasadniczego przenoszony jest na kontrłatę, która będzie wciskała się, będzie dociskała naszą termoizolację miękką, która nie jest w stanie się przeciwstawić tak dużej sile, więc ta termoizolacja będzie po prostu niszczona, będzie dociskana z bardzo dużą siłą. No i tutaj właśnie z pomocą przychodzi ten rodzaj wkrętu. Właśnie dzięki temu gwintowi podgłowicowemu tutaj możemy ratować całą tą sytuację. Bowiem wygląda to tak, że wkręcając wkręt z gwintem podgłowicowym, mamy taką oto sytuację, że ten wkręt Mocuje się bardzo mocno w krokwi, ale jednocześnie dzięki temu gwintowi tutaj pod głowicą jest w stanie złapać, przytrzymać kontrłatę, która to potem całą tą siłę docisku będzie przenosiła bezpośrednio na krokiew. Ten układ jest sztywny i stały. Tutaj nic się nie zmienia. Kontrłata i krokiew są ze sobą na sztywno połączone, można powiedzieć, właśnie dzięki wkrętom z tym gwintem podgłowicowym. I tutaj w tym układzie miękka wełna mineralna, nic jej się nie stanie. Ona jest chroniona, ponieważ kontrłata nie będzie jej dociskać. Kontrłata dociska bezpośrednio w krokiew za pomocą właśnie tych wkrętów z gwintem podgłowicowym. To nie byłoby możliwe, gdybyśmy zastosowali ten rodzaj wkręta, ponieważ ten rodzaj wkręta nie ma tutaj gwintu i kontrłata by nam tutaj po prostu chodziła, ruszała się i dociskała tym samym ten miękki materiał termoizolacyjny. A jak to wygląda przy termoizolacji twardej? Właściwie tak samo, ale jednak z pewną różnicą. Otóż standardowo na krokwie nakładamy termoizolację twardą. Niech będzie to płyta P I R. I później, jak zwykle, kontrłata, łaty, na których potem montujemy pokrycie zasadnicze. I tu sytuacja wygląda tak samo. Cały ten ciężar spoczywa na kontrłatach, które przenoszą tą siłę docisku na termoizolację, ale tym razem na termoizolację twardą, która ma znacznie większą wytrzymałość na ściskanie. Z reguły jest to między sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt kilopaskali. Mówiąc bardziej po ludzku, to jest między dwanaście a piętnaście ton na metr kwadratowy. To robi wrażenie. To jest tak, jakbyśmy zaprosili małą rodzinę słoni, zmieścili ją na metrze kwadratowym płyty P I R i nic by się nie stało. Taką wytrzymałość ma mniej więcej twarda termoizolacja. W postaci płyty P I R oczywiście. W związku z powyższym ona bardzo dużo wytrzyma. I tutaj przy tym układzie nie musimy już stosować tego wkręta, aczkolwiek możemy oczywiście. Ale ten wkręt w zupełności wystarczy. Za pomocą wkręta z płaskim łbem po prostu dociskamy kontrłatę z całym jej obciążeniem do krokwi. Cały ten układ jest mocno złapany i to w zupełności wystarczy. Oczywiście w tym układzie bardzo ważny jest odpowiedni wymiar kontrłaty, o czym już mówiłem we wcześniejszym jakimś odcinku, bo tutaj ta kontrłata dobrze, żeby była jednak dość szeroka. Wtedy ten rozkład sił wychodzi zupełnie inaczej i znacznie korzystniej dla całego tego nacisku na termoizolację.
I na koniec małe uzupełnienie, bowiem o siłach, które działają w tym układzie, prawie w ogóle nie wspominałem, dlatego musimy troszkę opowiedzieć o sposobie wkręcania wkrętów. No bo tak na zdrowy rozum widać, że działa tu parę różnych sił. Na przykład próbuje nam się to wszystko zsunąć. Cały ciężar dachu próbuje nam docisnąć tutaj w pionie. Mamy jeszcze wiatr, mamy śnieg. Proszę pamiętać, że wiatr nie tylko dociska połać, ale też ją próbuje wyrwać. Stąd ten miks różnych sił sprawia, że wkręty też musimy odpowiednio zamontować. Najlepiej spytać o to albo producenta termoizolacji, albo producenta wkrętów, albo projektanta. W wypadku, gdy mamy termoizolację miękką, gdy stosujemy tego rodzaju wkręty, przypominam, z gwintem podgłowicowym, wtedy najczęściej sposób montażu wygląda tak, że wkręcamy wkręty pod kątem mniej więcej sześćdziesiąt stopni. Tak i sześćdziesiąt stopni w drugą stronę. I tak na mijankę. To sprawia, że ten układ kontrłata krokiew jest bardzo sztywny i termoizolacja miękka jest bezpieczna. W układzie z termoizolacją twardą, kiedy już nie musimy koniecznie stosować tego rodzaju wkrętów, stosujemy wkręty z łbem płaskim, które nam bardzo mocno dociskają kontrłatę do krokwi. Bardzo mocno ten układ jest przytrzymany. Ale tutaj najczęściej też montujemy te wkręty pod różnym kątem. Najczęściej jest to kąt dziewięćdziesiąt stopni na zmianę z kątem między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt. Różnie producenci podają. I tak na zmianę dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Tego rodzaju wkręcenie wkręta niweluje nam też pewne siły. Na przykład no, wkręt wkręcony pod kątem między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt stopni opiera się siłą ścinającym. I dlatego musimy ten wkręt pod takim kątem montować. Natomiast wkręt pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, on walczy z siłami ssącymi. I tak to mniej więcej wygląda w układzie z izolacją nakrokwiową twardą.